Kalisz ma bardzo stare tradycje astronomiczne. Kaliscy jezuici jako jedni z pierwszych na świecie obserwowali niebo przez teleskopy. Potem te tradycje były kontynuowane przez kolejne dekady. Teraz w dwudziestym pierwszym wieku w ramach koła astronomicznego, które działa przy Spółdzielni Mieszkaniowej Dobrzec, kosmiczne tradycje zostały wskrzeszone. Wczoraj odbyła się premiera multimedialnej kosmicznej podróży.
Przenośne planetarium oferuje zajęcia edukacyjne w szkołach i przedszkolach, ale najczęściej odległe podróże w kosmos odbywają się w klubie Promonta Spółdzielni Mieszkaniowej Dobrzec.
Amatorsko się interesuję astronomią, dlatego ten pokaz bardzo mnie zainteresował i chcieliśmy tutaj zobaczyć, uczestniczyć w tym wszystkim.
Wczoraj pod miękką kopułą przenośnego planetarium można było zobaczyć premierę multimedialnego widowiska astronomicznego, które powstało przy wsparciu Stowarzyszenia Planetariusze kropka p l, a polską ścieżkę dźwiękową wykonało kaliskie Studio Sonda. Seans Powrót na Księżyc to niezwykła lekcja astronomii.
Na całym świecie y, ludzie, y, a <clears throat> jak, jakby to powiedzieć, y, walczą o to, rywalizują y, o to, aby dostać y, nagrodę za najlepszy pojazd, który będzie na Księżycu.
Ja się dowiedziałem, że y, Księżyc jest czterysta kilometrów od Ziemi.
A jak efekty podobały Ci się?
Tak, podobało mi się, y, dlatego że y, były, że no, film był w takim, okrę- w takim okręgu.
Niektórzy, siedząc wygodnie w dobrzeckim planetarium, spełniali swoje marzenia.
Moja córka zawsze wierzyła, że poleci w kosmos i osiądzie na Księżycu. Także zabiera mnie swoje marzenia i myślę, że kiedyś tak się stanie, że, że będziemy tam.
Koło co czwartek udowadnia, że astronomia to nie tylko trudne wzory i obliczenia, ale także ciekawe podróże do odległych galaktyk, a może nawet przyszłość.
Rozmawiamy dużo o astronomii, pojawiają się ludzie, którzy fascynują się astronomią i pokazują nam swoje fotografie astronomiczne. Rozmawiamy o sprzęcie astronomicznym i w ogóle o wszechświecie, o tym, skąd się wzięliśmy, skąd pochodzimy i dokąd to wszystko zmierza.
W zajęciach, które co tydzień odbywają się przy ulicy Hanki Sawickiej, biorą udział dwie grupy. Do pierwszej należą uczniowie szkół podstawowych, a do drugiej licealiści, gimnazjaliści i dorośli w każdym wieku.